Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z WebAppa. Na początku <laughs> przepraszam bardzo za mój głos i za to, że no, mogę troszkę przymulać, ale mam po prostu takiego kaca, że sobie sprawy nie zdajecie. E, no ale ważne, że Polska wczoraj wygrała, jest dobrze. Zobaczcie sobie na moją pierwszą paczkę, to jest pierwsze konto. Zobaczycie dzisiaj trzy, trzy moje konta i zobaczycie wszystkie paczki, które tam dostałem. To jest konto na razie na pececie, na którym nie grałem w ogóle. Nie rozegrałem na tym koncie ani jednego spotkania. Otwierałem jedynie paczki, no i z tych ciekawych, zobaczcie, wypadł Moreno i tak dalej. Ogólnie e, albo będę chciał się z wami wymienić e, z osobami, które przechodzą z P S trzy na e, załóżmy peceta. Zobaczcie, dostałem pięć paczek aż, także to mnie trochę zdziwiło, ale e, potem jednak właśnie rozmawiałem z Jacobem wtedy i e, powiedział mi, że to chodzi o to, że po prostu nie ile rozegrałeś spotkań, tylko od kiedy masz konto. Także to się liczy. No i zobaczcie wszystkie paczki, które otworzyłem, a wracając do tematu, albo te coinsy wam rozdam na live dzisiaj wieczorkiem, albo się po prostu z wami wymienię z osobami, które przechodzą z P S trzy na peceta. Jeśli byście tak chcieli, nie ma problemu, bo ja na pececie nie będę grał, nawet nie będę miał Fify, więc no te coinsy po prostu przepadną, więc albo je wam oddam, albo nie wiem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie, albo sobie będę tradował i się bawił tak. W każdym razie zobaczcie kolejne paczki przed nami. Na paczuszce mamy Hazarda. No i zobaczmy, kto jest w środku. Strasznie mi się podoba ten system otwierania paczek, ta nowa animacja. Sivok. No Sivok to raczej nikt, za kogo będę mógł coś sporo hajsu wziąć. Ogólnie tutaj sobie wszystko otwierałem, przeglądałem i stwierdziłem, że później dopiero dołożę głos. Po prostu nie byłem w stanie na żywo nagrywać nawet tego. Um, odpaliłem web app, dopiero jest godzina piętnasta dwadzieścia, kiedy ten głos dokładam, także myślę, że to dzisiaj uda mi się jeszcze wrzucić. No i zobaczmy kolejną paczkę, co mamy w środku. W środku Jung. Szkoda, że inaczej tam nie jest, tylko o, ten jest fajny. Bramkarz srebrny, ale potem kiedy się nie przejrzałem jego karcie, to jednak okazało się, że niezbyt specjalnie to wygląda. Na pierwszy rzut oka było tylko tak fajnie. Jeszcze dwie paczki przed nami. No na pececie dostałem tych paczek zdecydowanie najwięcej, bo to konto mam założone w sumie od dwa tysiące dwunastego roku. Welbeck. Jaka szkoda, że Welbeck to nie jest inform, ale by tu się działo. Welbeck inform, no, byłoby cudownie, no ale niestety Welbeck i Fabio. Nawet fajna paczka, chyba najlepsza jak do tej pory. E, cieszyłem się, że trafiłem Moreno ogólnie, e, ale potem sobie przypomniałem, że Moreno już ma tylko trzy gwiazdki sztuczek, także odjęli mu aż dwie gwiazdki. No niestety, tak też się zdarza. E, Zobaczymy, po ile będzie Welbeck. Ja sobie to wszystko później sprzedam i w kolejnym odcinku, może jeszcze dzisiaj, zobaczycie, ile udało mi się kasy wyciągnąć, jak to wszystko wygląda.
Albo jutro, zobaczymy. Napiszcie pod spodem w komentarzach, może to być codziennie, może być to dwa razy dziennie, chociaż myślę, że dwa razy dziennie nie ma zbytnio sensu, bo wiele się nie zmieni. Ja tradować nie cierpię po prostu. Troszkę czasem się tym pobawiłem przed poprzednią Fifą, ale to by było na tyle. No i teraz przejdźmy do kolejnego konta. Na tym już nic nie ma, także zobaczcie jeszcze, jak to wygląda u mnie w klubie. Najlepszy Bonucci, mamy Welbecka też, także kilku ciekawych zawodników, myślę, do składu by było, jakby co, że tak powiem. No i myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o peceta. Zaraz przejdziemy, o już właśnie teraz mamy kolejne konto. Moje konto główne na PlayStation, na którym odbywały się różne serie, między innymi Quixel teraz aktualnie trwa, już się kończy w zasadzie. I to była moja paczka właśnie, Brown, te stroje właśnie w ogóle fajne były, podobały mi się. Oczywiście większość brązowych, to była ta paczka na początku, która się otwiera. Zobaczmy jeszcze, jakie mam gifty, no i ile paczek otrzymałem. Tutaj się spodziewałem, że paczek będzie niewiele, tylko dwie paczki dostałem, także niezbyt dużo. Wiedziałem, że tak będzie, ponieważ często usuwałem to konto i jednak um, usuwałem tego Ultimate'a i zbytnio dużo nie grałem, tylko na seriach. No i zobaczcie, Ucze. Chyba mój najlepszy traf dzisiaj. Do tego mamy jeszcze Fabiańskiego, ale Ucze ma świetne statystyki, osiemdziesiąt sześć pace'a, siedemdziesiąt osiem shooting i siedemdziesiąt cztery physical, także naprawdę fajny zawodnik. Z tego, co zdążyłem się zorientować, o patrzcie, <coughs> sorki, patrzcie na to, już mamy duplikaty. To jest też ciekawostka. Ledwo zacząłem otwierać paczki, już mam duplikaty. Ehm, jeśli chodzi o Ucze, później zobaczycie, on około dwóch tysięcy chyba kosztuje, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, coś takiego. Mamy też Rafaela, mamy Kuita? Kuit chyba, tak chyba, czy Kaut? Dirk Kaut, chyba Kaut było. No i bardzo ciekawy, ciekawy brązowy zawodnik, sześćdziesiąt overall, lewy pomocnik, osiemdziesiąt cztery pace'a. Naprawdę ciekaw jestem, ile ma gwiazdek sztuczek i zobaczymy, czy on będzie drogi. Um, strasznie kusiło mnie ogólnie e, posprzedawać sobie to wszystko i pootwierać paczki. A tutaj macie właśnie wspomnianego wcześniej Ucze. Ja postanowiłem sobie go wyszukać, tylko wiadomo, że w, na full screenie nie można tego zrobić, co jest też troszkę dziwne. No ale cóż, no myślę, że nic się złego nie dzieje, nie dzieje, jak zobaczycie, że to sobie przyłączałem. No i zobaczcie, trzy i pół tyś-, trzy tysiące, dwa sześćset, dwa dwieście, no coś około dwóch tysięcy tyle kosztuje Ucze, więc naprawdę fajna karta jak na początek i nawet nie wiem, czy sobie go nie zostawię. A tu macie moje główne konto, na które liczyłem najbardziej. Rozegrałem na nim tysiąc spotkań, grałem na każdym live'ie. No i co dostałem na początek? Zobaczmy. E, tutaj niezbyt jakoś ciekawie, brązowo mi strasznie, tylko trzy, trzy złote karty, jakiegoś Polaka ogólnie dorwałem, e, ale to jest tylko e, trener. No i zobaczmy, co tu jeszcze będzie. Utaka L W, nawet ciekawy. I nie mogłem się doczekać, aż zobaczę, ile paczek mi przyznają. No grałem tu niesamowicie dużo od początku FIFA. Dostałem brązową paczkę na start.
I tyle. <laughs> Jedna brązowa paczka jako gift. Fuck, gdzie są moje paczki darmowe? No fuck you. Parodia troszkę, no dobra. Posprzedaję sobie to wszystko, zobaczymy, jak wyjdzie. Ehm, zobaczymy, co w tej paczce jeszcze było. Także ja się z wami będę powoli żegnał. Zobaczcie sobie do końca ten odcinek jeszcze. No i pewnie jutro widzimy się z kolejnym odcinkiem z WebAppa, a dzisiaj na live jeszcze sobie troszkę pokombinujemy, także zapraszam was o osiemnastej. Trzymajcie się, na razie i piona.